Jesteśmy niezmiernie wdzięczni naszej grupie uderzeniowej oraz S W U za sukces odniesiony w walce z Makarowem i jego własną armią.
Wiele zostało powiedziane o S W U. Czy Farah Karim i jej ludzie tworzą organizację terrorystyczną?
Nie. Farah Karim jest i zawsze była sojuszniczką Stanów Zjednoczonych i naszych zachodnich partnerów w regionie.
W jaki sposób komendant Karim zdobyła nasze uzbrojenie?
Przez prawie dekadę wysyłałem broń komendant Karim, by wspierać jej misję przeciwko Al-Katali i Rosjanom atakującym Urzykistan.
Czy te dostawy były legalne?
Nie. By zapobiec niepotrzebnym ofiarom, zleciłem nielegalne dostawy z funduszy, które sam zatwierdziłem.
Cisza, proszę o ciszę. Generale Shepherd, czy w październiku zeszłego roku zezwolił pan kompanii cieni ostrzelać pańską grupę uderzeniową w Las Almas w Meksyku?
Nie zezwoliłem.
Panie Graves, czy otrzymał pan rozkaz ostrzału grupy jeden cztery jeden?
Otrzymałem.
Cisza, proszę o ciszę! Kto wydał ten rozkaz?
Generał Herschel Shepherd.
Czy wykonał pan ten rozkaz, panie Graves?
Nie, absolutnie nie, sir.
Cisza! Cisza!
Kurwa, wbili sobie nawzajem nóż w plecy.
Wciąż chcę uratować skórę.
Każdy dba o siebie.
To różnica między nami a nimi.
Pozwolimy na to, kapitanie?
Najlepiej zakończyć wojnę, zwyciężając.
Żadnych jeńców.
Udanych łowów, Farah.
Wzajemnie, sir.
Nick, zabierz Farę, dobrze?
Oczywiście, kapitanie.
Dobra, przygotować się. Wracamy do domu.
Warta do Bravo.
Słucham, Warta.
M I sześć przekazuje na bieżąco komunikaty Konni.
Do rzeczy, Kate, gdzie ich znaleźć?
Konni są w Londynie.
Cholera.
Makarow żyje?
Mamy transmisję od Cara dziewięć zero.
To jego kryptonim.
Co oni robią w Londynie, Laswell?
Wywiad łączności donosi, że Konni spotkają się ze znaną hakerką jutro w Greensbury Park.
Z hakerką?
To nasz cel.
Do czego chcą uzyskać dostęp?
Tego właśnie musimy się dowiedzieć.
Ta hakerka doprowadzi nas do Makarowa.
Skoro Konni są w Londynie, to musi być niedaleko.
Jeśli wywiad ma solidne info, to pośpieszmy się.
Porozumiem się z londyńskim metrem i przygotuję S F O.
Ghost, podłącz się do miejskiej sieci monitoringu. Będziesz naszymi oczami, kiedy będziemy śledzić cel. Makarow może kręcić się tuż pod nosem. Jak tylko go namierzymy, ruszamy po niego. Na razie tylko tropimy cel.
Bravo zero siedem do warty. Monitoring jest aktywny.
Tak jest, mam obraz. Słychać mnie?
Tak. Szóstka na pozycji.
Tu Soap, słyszę was.
Potwierdzam. Widzę cel. Czarna bluza z kapturem.
Łączność działa. Do roboty, Bravo.
Tak jest. Bądź gotów ruszyć, Soap.
Nie rzucaj się w oczy, zgubimy ją, to zgubimy Makarowa.
Przyjąłem.
Tylko bez nerwów. Konni też będą prowadzić obserwacje.
Ta jest. Zachowam dyskrecję.
Dobra, teraz leć do gaza, Soap. Możesz ruszać.
Cześć, witajcie, z tej strony Arturos. Witajcie w dwunastym odcinku kampanii Call of Duty Modern Warfare trzy. Kolejna misja przed nami. Jesteśmy w Londynie.
Soap, czekaj razem z gazem, aż cel się ruszy.
Masz ognia?
Ty palisz, Johnny?
Wtapiam się w tłum, poruczniku.
Skoro tak mówisz. Cel się przemieszcza, sierżancie.
Trzymaj się jej, Soap. Tylko nie zbliżaj się za bardzo.
Robi się.
Czekaj. Wiąże but. Sprawdza, czy ma ogon. Zajmij się czymś, Johnny. Cel w ruchu, śledź ją.
Dzwoni jej telefon.
Zbliż się i podsłuchaj rozmowę.
Zadbałam o to. Instaluje się automatycznie. Hej, mam wypłatę. Schowałam pendrive za pojemnikami na śmieci.
Tak, między Bistro czterdzieści trzy i Tea Cafe. To była czysta przyjemność.
I co?
Zostawiła coś dla kupca w tajnej skrytce. Pendrive. Uliczka między Bistro czterdzieści trzy i Tea Cafe.
Ktoś musi obserwować.
Ghost, twoja kolej z monitoringiem.
Tak jest. Widzę wyjście z alejki. Ani śladu koni. Pewnie już poszli.
Dobrze. Przejrzyj nagranie i szukaj kogoś wychodzącego z uliczki zero siedem. To pewnie będzie kupiec.
Nikogo nie widzę.
Spróbuj przewinąć nagranie.
Znalazłem go.
Obserwuj go, Ghost. Potrzebujemy tego, co ma przy sobie. Przewijaj dalej, Ghost. Musimy go widzieć.
Kupiec wszedł do budynku. Straciłem kontakt wzrokowy.
Przełącz się na inną kamerę. Ghost, użyj innej.
Odszukałem cel. Widzę go. Autobus zasłania mi widok.
Więc znajdź inną kamerę.
Nie widzę go.
Sprawdź inną kamerę. Znajdź inną kamerę i ponownie namierz cel.
No moment, moment.
Ghost, sprawdź inną kamerę.
Cel przechodzi przez ulicę.
Przechodzi na Amesley Street.
Znów obserwuję. Uwaga, brawo. Kupiec wszedł do przejścia podziemnego.
Tunel to ślepy zaułek.
Dobre miejsce na kryjówkę koni.
I Makarowa.
Policja i S F O czekają w gotowości. Wezwijmy ich.
Tak jest. Do wszystkich. Brać sprzęt i przygotować się do forsowania.
Tak jest. Szóstka w drodze.
Otoczyć teren. Reszta idzie za mną.
Tunel czysty, zamknięte drzwi prowadzą do starej stacji kolejowej. Przy drzwiach, gotowi do forsowania. Możemy forsować. Na pański sygnał, kapitanie.
Gotów. Zróbmy to.
Forsujemy za trzy, dwa, jeden. Nacieramy. Sprawdzam lewą stronę.
Sprawdzam prawą stronę.
Czysto.
Laswell, jesteśmy w środku.
Zrozumiałam, John. Znajdźcie kupca i zabierzcie pendrive.
Drużyna jeden, idziecie z nami na dół.
Rozumiem.
Drużyna dwa utrzyma pozycję na górze.
Kontakt!
Kontakt!
Leci dymny!
Kapitanie, kolejni wrogowie przed nami.
Ruchy! Wrogowie w korytarzu. Gaz, idź od flanki.
Tak jest, idę na prawo.
Rzucam dymny. Gaz, sprawdzam łazienkę.
Zrozumiano.
Czysto, ruszam.
Idę z prawej, uwaga z ostrzałem. Rzucam dymny!
Na kawałki!
Kolejni koni schodzą po schodach!
Oni w następnym pomieszczeniu! S F O, idźcie przodem!
Ruszajmy, zabijmy tych skurwieli i odzyskajmy pendrive od...
Ruszam w flankę!
R P G na piętrze po lewej stronie!
Skupić ostrzał na piętrze!
R P G zdjęte!
Musimy oczyścić biuro na piętrze, sir. Czysto! Warta, kupiec koni nie żyje.
Znajdźcie ten pendrive.
Na tym laptopie muszą być jakieś dane.
Gdzie ten laptop?
Musimy znaleźć ten pendrive, kapitanie!
Tu jeszcze jest laptop.
Pendrive przejęty. Cokolwiek na nim było, zostało wgrane do sieci stacji.
Wirus Trojan.
Koni mają pociągi pod kontrolą.
Jeszcze coś. System rozpoznawania wykrył to. Wsiedli dziesięć minut temu.
Makarow.
W pociągu pełnym cywili.
Zakładnicy.
Ofiary. Tunel jest pięćset stóp pod ziemią. Ma trzydzieści mil.
O każdej porze mogą tam być tysiące ludzi, brawo.
Zaminuję te pociągi.
I zniszczy tunel.
Nie mamy na to dowodów.
Jeszcze nie.
Pociąg Makarowa właśnie zatrzymał się na rozjeździe na dwudziestej mili.
Każę S F O wysłać drugi oddział.
Przyda nam się każda pomoc.
Idziemy do tunelu serwisowego.
No to ruchy. Może jeszcze nie jest za późno.